Tak wiele się mówi o narcystycznym rodzicu, o jego egoizmie, o manipulacji, o wiecznym braku empatii, ale w tej historii prawie zawsze jest ktoś jeszcze. Postać, która pozostaje w cieniu. Drugi rodzic. Ten, który patrzył, ten, który reagował albo i nie. W dzisiejszym odcinku, o który zresztą sami prosiliście, przyjrzymy się tej kluczowej, ale często tragicznej roli. Czy był drugą ofiarą, cichym bohaterem, a może zupełnie nieświadomie współtwórcą tego rodzinnego dramatu? Zostańcie ze mną, a wszystko stanie się jaśniejsze.
Zanim ocenimy rolę drugiego rodzica, musimy zrozumieć jedną kluczową rzecz. Rodzina z narcyzem to system. To nie jest teatr jednego aktora. To skomplikowana maszyneria, która do działania potrzebuje odpowiednich warunków. Narcyz ze swoją nieustanną potrzebą podziwu i kontroli jest w centrum tego układu. Ale żeby ten system mógł przetrwać, potrzebuje kogoś, kto na to pozwala. Kogoś, kto krąży wokół niego jak planeta wokół Słońca, często kompletnie tracąc z oczu własne potrzeby i, co najgorsze, także potrzeby dzieci.
W psychologii taką osobę nazywamy enablerem. Kimś, kto często nieświadomie umożliwia drugiej osobie toksyczne zachowania i podtrzymuje tę dynamikę. I to właśnie w tę rolę niestety zbyt często wchodzi drugi rodzic. Robi to z najróżniejszych powodów. Ze strachu, z poczucia obowiązku, z miłości, a czasem po prostu z wyuczonej bezradności.
Ten rodzic staje się swoistym tłumaczem i amortyzatorem dla zachowań narcyza. To on mówi dzieciom, tata jest po prostu zmęczony, mama miała ciężki dzień, na pewno nie chciał cię urazić.
W ten sposób, chcąc utrzymać pozorny spokój w domu, uczy dzieci czegoś strasznego, że ich ból jest nieważny, że ich granice można dobrowolnie przekraczać, a na miłość i akceptację trzeba sobie nieustannie zasługiwać, znosząc przy tym ból. Ta cicha umowa, fakt, że emocjonalne potrzeby dzieci nie są zaspokajane, staje się fundamentem, na którym opiera się całe życie rodziny. Rola tego drugiego rodzica nie jest jednak czarno-biała. Zazwyczaj przybiera ona jedną z dwóch skrajnych, choć równie tragicznych w skutkach form.
Możemy mówić o rodzicu współuzależnionym, który stał się cichą ofiarą, oraz o rodzicu, który próbuje być cichym bohaterem. Najpierw zajmiemy się tym pierwszym, rodzicem współuzależnionym, cichą ofiarą i współsprawcą.
To najczęstszy i niestety najbardziej destrukcyjny schemat. Rodzic współuzależniony to osoba całkowicie podporządkowana narcyzowi. Sam często jest ofiarą jego manipulacji, gaslightingu i emocjonalnej przemocy. Jest zastraszony, unika konfliktów jak ognia i panicznie boi się odrzucenia. Jego głównym celem staje się utrzymanie kruchej równowagi, nawet kosztem prawdy i dobra dzieci.
Dla dziecka taki rodzic to żywy dowód na to, że jego krzywda się nie liczy. Wyobraź sobie taką scenę. Narcystyczny rodzic wyśmiewa swoją córkę z powodu jej wagi, a matka stoi obok i milczy. W tej jednej chwili dziecko dostaje dwa komunikaty. Pierwszy od narcyza: jesteś niewystarczająca. Drugi o wiele boleśniejszy od milczącego rodzica: twoje cierpienie nie jest warte tego, żebym się narażała. To podwójna rana. Taki rodzic zamiast chronić dziecko, uczy je zaprzeczania własnym uczuciom. Uczy je, że trzeba chodzić na paluszkach, żeby nie zdenerwować narcyza i że miłość oznacza całkowitą rezygnację z siebie. W efekcie dziecko traci zaufanie do obojga rodziców. Do jednego, bo rani, i do drugiego, bo na to pozwala. Czuje się kompletnie samotne i niewidzialne we własnym domu. Co gorsza, dzieci wychowywane w ten sposób internalizują te wzorce, co w dorosłości prowadzi do problemów w budowaniu zdrowych relacji, fatalnie niskiej samooceny i ciągłego poczucia, że jest się kimś gorszym. Drugi typ rodzica to cichy bohater, obrońca na polu bitwy. To rzadszy scenariusz. Czasami drugi rodzic widzi toksyczność narcyza i próbuje aktywnie chronić przed nią swoje dzieci. Staje się dla nich takim emocjonalnym buforem, taką oazą normalności w świecie pełnym chaosu. To on przytula po awanturze, tłumaczy, że krytyka narcyza to nieprawda i próbuje odbudować tak kruche poczucie własnej wartości dziecka. Stara się dać mu stabilizację i przewidywalność, które są tak ważne, gdy ciągle wraca się z emocjonalnej burzy wywoływanej przez drugiego rodzica. Brzmi to o niebo lepiej, prawda? Jednak ta sytuacja ma też swoją mroczną stronę. Rodzic obrońca, stając w opozycji do narcyza, sam staje się celem jego najcięższych ataków. Narcyz, czując, że traci kontrolę, Używa wszelkich możliwych środków, by zniszczyć ten sojusz. Dochodzi do triangulacji, czyli wciągania dziecka w konflikt dorosłych. Dziecko zostaje zmuszane, żeby opowiedzieć się po jednej ze stron, co rozrywa jego lojalność wobec rodziców. Słyszy wtedy od narcyza: matka cię przeciwko mnie nastawia. Albo od matki: zobacz, co znowu ten ojciec robi. Dziecko zamiast czuć się w domu bezpieczne, żyje tam jak na polu domowej wojny. Czuje się winne za każdym razem, gdy spędza czas z jednym z rodziców, bo wie, że tym samym rani tego drugiego. Uczy się, że miłość to konflikt, a bliskość to wybór jednej strony przeciwko drugiej. I mimo najlepszych intencji rodzica obrońcy, dziecko i tak ponosi ogromne koszty emocjonalne, żyjąc w ciągłym napięciu i w poczuciu winy.
Nieważne, czy drugi rodzic był biernym obserwatorem, czy aktywnym obrońcą. Dziecko dorastające w narcystycznym systemie zawsze ponosi tego konsekwencje. Trauma jest praktycznie nieunikniona, bo fundamenty jego świata, rodzina, bezpieczeństwo i miłość są od samego początku zaburzone.
Jednym z najpoważniejszych skutków jest zjawisko parentyfikacji. Dziecko, widząc słabość i cierpienie tego nienarcystycznego rodzica, wchodzi w rolę jego opiekuna. Zamiast się bawić, beztrosko rozwijać tak jak inne dzieci, zaczyna się martwić o dorosłych. Staje się ich powiernikiem, terapeutą, pocieszycielem. Bierze na swoje małe barki odpowiedzialność za emocje i samopoczucie rodzica, kompletnie tracąc przy tym własne dzieciństwo. Uczy się, że jego zadaniem jest troszczyć się o innych, ignorując przy tym własne potrzeby. Dorastanie w takim domu to również bolesna lekcja miłości warunkowej. Dziecko uczy się, że nie jest kochane za to, kim jest, ale za to, co robi. Akceptację uzyskuje, spełniając oczekiwania rodzica, przynosząc najlepsze oceny, osiągając sukcesy, będąc ozdobą rodziny. Jednocześnie uczy się, że uwagę tego drugiego rodzica zdobywa się, będąc cicho, grzecznie i nie sprawiając problemów. W obu tych przypadkach miłość nie jest dana bezwarunkowo. To nagroda, o którą ciągle trzeba walczyć, trzeba o nią zabiegać. To wszystko prowadzi do bardzo głębokich ran w dorosłym życiu. Dorosłe dzieci z narcystycznych domów często zmagają się z chronicznym poczuciem wstydu, winy, niską samooceną, lękiem przed bliskością i ogromnymi trudnościami w budowaniu zdrowych, opartych na zaufaniu relacji. Często zupełnie nieświadomie powielają też toksyczne wzorce, wchodząc w związki z osobami narcystycznymi, albo same takie cechy zaczynają przejawiać. Stają się ludźmi, którzy nie potrafią zaufać innym, Ani też sobie, bo w dzieciństwie nikt im nie pokazał, że ich uczucia, potrzeby są ważne i mają jakiekolwiek znaczenie. Jeżeli słuchając tego wszystkiego czujesz, że to jest opowieść o twoim domu, chcę, żebyś usłyszał, żebyś usłyszała bardzo głośno i wyraźnie. Twoje uczucia są w 100% uzasadnione. Masz pełne prawo czuć tą złość, ten żal, smutek, rozczarowanie do obojga rodziców. To nie była twoja wina. To nie była twoja odpowiedzialność, by naprawić ich związek, chronić słabszego rodzica, czy zasługiwać na miłość. Byłeś, byłaś tylko dzieckiem. Twoim jedynym zadaniem powinno być bycie dzieckiem. Zrozumienie tych mechanizmów to pierwszy gigantyczny krok na drodze do uzdrowienia. To jak zapalenie światła w ciemnym pokoju. Nagle widzisz, co było prawdą, a co było tylko iluzją. To jest początek odzyskiwania siebie. I co możesz zrobić dalej? Po pierwsze, pozwól sobie na te wszystkie trudne uczucia, które w tobie są. Nie tłum ich w sobie. Nazwij je. Po drugie, zacznij się uczyć stawiać granice. W dorosłym życiu to ty wybierasz, kto i na jakich zasadach ma do ciebie dostęp do twojego świata. Po trzecie, jeśli czujesz, że ten ciężar jest zbyt duży, poszukaj profesjonalnego wsparcia. Terapia to nie oznaka słabości, to akt ogromnej odwagi. Twoja historia ma znaczenie. Jeśli ten materiał pomógł ci coś zrozumieć, zostaw komentarz. Podziel się swoją refleksją, jeśli tylko czujesz się na siłach. Twoje słowa mogą być światłem dla kogoś, kto wciąż błądzi w mroku, w ciemności, nie widząc wyjścia, czując się niewyobrażalnie samotny. I pamiętaj, że nie jesteś w tym wszystkim sam ani sama. Dziękuję, że tutaj jesteś i proszę zasubskrybuj ten kanał, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków. Jeśli uważasz, że to jest wartościowe, możesz przesłać ten film dalej. Możesz podbić go na YouTubie. Jest taka opcja niedawno wprowadzona. Tymczasem do zobaczenia i wszystkiego dobrego.